Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick, a w dzisiejszym odcinku zaczynającym ten wielkanocny maraton pragnę zaprezentować Wam polibag 30643 zawierający 61 elementów. Tak jak mówiłem, zaczyna się wielkanocny maraton, o tym informowałem Was dokładnie w poście społeczności. Co więcej, przedstawiłem tam także dokładny grafik filmowy, jaki na te 5 dni się ukaże. Zaczynamy właśnie od Wielkiego Czwartku, który jest pierwszym takim już <laughs> dniem świątecznym właśnie Wielkanocy i zrecenzujemy sobie ten drobny polibag, w którym dostajemy zbudowane z raptem kilku klocków, dwa kurczaczki i dorosłą kurę, a także taką drobną wysepkę, na której znajdują się dwa złote jajka wraz z jakąś prowizoryczną drobną roślinnością. Zapraszam. Pora otworzyć polibaga. Drobny, drobny, tak na zbudowanie naprawdę na szybko. Nawet sobie zrobimy speed build, a czemu by nie? Nie zaszkodzi. O, widzimy naprawdę, naprawdę drobną ilość klocków. Zaraz zobaczycie na stronie, jak to będzie zbudowane. Tylko już zobaczycie ten proces budowy, czego dawno na kanale nie było. Tak prezentuje się zawartość polibaga. Od razu mówię, to będzie bardzo szybka recenzja. Zobaczcie, co można o tym mówić. Już nie mówiąc nawet o tym, że te kurczaki są dokładnie takie same. Po prostu tam było w instrukcji napisane, żeby razy dwa zbudować to samo. I wcale nie mówię tego jako minus. Po prostu są dwa razy, tak to podałem, że omawiając jednego, od razu mamy omówione dwa obiekty w zestawie. No a co o nim można powiedzieć? Ja tak mówię, jest to tak zbudowane bardzo, bardzo prowizorycznie, bardzo domyślnie, bardzo, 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 bardzo nieszczegółowo. Z kilku elementów. Mamy tutaj nogi tego kurczaka, po prostu nam symbolizuje taki plate 2x2 w kolorze pomarańczowym, cała reszta figurki żółta, jeszcze mamy dziób pomarańczowy i takie duże, nieproporcjonalne, ale za to jakie fajne, fajne, śmieszne, abstrakcyjne oczy. Tak mówię, kurczaki dokładnie 1 do 1 tak samo zbudowane, mamy tutaj dwa, ale za to mamy zbudowaną większą kurę, której nogi już są takimi skośnymi elementami. No i widzimy jakieś użycie też bardziej skomplikowanych elementów, jakkolwiek to nie zabrzmi. Bardzo, bardzo też śmieszna kura. Tutaj już te oczy nie robią aż takiego wrażenia, że są nieproporcjonalne, choć cały czas są, po prostu już nie wygląda to aż tak śmiesznie jak w tamtych kurczakach, ale naprawdę mi się to podoba, mi się podoba to, że jest tak humorystycznie wszystko w tym zestawie zrobione. Dziób pomarańczowy, no i tutaj takie, nie wiem w sumie jak to się nazywa, ale czerwone u góry i na czubku głowy Takie coś. Mamy również wysepkę, dwa złote jajka zbudowane z dwóch wbijanych w siebie elementów i lilię wodną użytą na lądzie, czyli, no nie, czyli nie lilię wodną, po prostu ten element tak mi się z tą nazwą, z tym nazewnictwem kojarzy, u góry zakończoną błękitnym kwiatuszkiem. Podsumowując, jest to taki bardzo pocieszny polibag, raczej pod elementy, chociaż nie do końca, tak też fajnie myślę, że sobie na okres świąteczny będę mógł gdzieś to postawić, bardzo mi się podoba, kupna z tą tak małą kwotę, dwóch dyszek, tam za tyle już można to kupić na Allegro chociażby, nie żałuję, ja osobiście z Lego Shopu zdobyłem, ale chwalę sobie ten polibag i uważam, że jest rewelacyjny. Polecam Wam na następne święta, bo na pewno w tamtym okresie wróci do oferty, zresztą na Allegro będzie naprawdę chodził w małych cenach, on był ogólnie gratisem, więc jak powiedziałem, że wróci do oferty, nie wiadomo, zobaczymy jak to będzie. W każdym razie śmieszny taki drobny dodatek wielkanocny od kreatora na ten rok. Ja już Was żegnam, cześć.